Witam serdecznie z tej strony Finia, to jest moja pierwsza reklama, co akurat do mojego serwera dedykowanego do Minecraft. No oczywiście każdy wie, że to jest Minecraft, a to jest serwer typu Free-Build. No a więc, co może serwer zaoferować? Albo najpierw opowiedzmy o spawnie. No, jak każdy widzi, to jest spawn. No, e, tutaj mamy oczywiście regulamin. Tutaj mamy warpy. Wystarczy, że klikniecie prawym przyciskiem myszy na y, daną tabliczkę, zależy gdzie chcecie pójść, to was tam teleportnie. Tutaj będą informacje co do serwera. Tutaj mamy oczywiście trzcinę cukrową, sobie klikamy prawym przyciskiem myszy. Mamy trzcinkę. Tutaj mamy nawet dosyć fajny patent, takiego plugina wgraliśmy. Z takim koszem, to jest tabliczka, ale to jest kosz. Wkładamy sobie itemka i jakbyśmy skrzynkę zamykali, już nie ma itemka. Tutaj oczywiście są itemy na start dla początku... O kurczę. O, dla, początk dla początkującego gracza one się respawnią co trzy godziny, więc tu macie eku ze skóry. Chyba tam jeszcze wrzucę mieczyk i tam jakieś kilofy. No więc co może serwer zaoferować? Serwer może zaoferować y, trzy wymieniarki. Y, trzy wymieniarki. A jak tutaj widzicie, to jest mój nick tam na dole, na czacie, na serwerze. Serwer może zaoferować trzy wymieniarki, oczywiście będą zmienione. Też może zaoferować admin shopa, tu damy troszeczkę inne itemy, jeszcze to nie jest skończone, jak widzicie. Tak samo jak te wymieniarki nie są skończone. Tu mamy strefę A F K, tu sobie podchodzimy, lepiej na shifcie to najłatwiej i po prostu stoimy. Nie można stąd wyciągnąć. Ale oczywiście tutaj jest arena P V P wyłączona. Tutaj mamy naszego detektywa Prosiaka. Mam nadzieję, że się wam spodoba. Mi się oczywiście bardzo podoba. Tylko głowa nam trochę krzywo wyszła, ale to tam ujdzie. Tu mam napisane detektyw Prosiak, pięknie. No i tutaj mamy oczywiście jedzonko, tak jak praktycznie na każdym serwerze. Tak jest mniej więcej pokazana jakaś krowa albo kura, albo nie wiem, najczęściej chyba świnka. I tutaj mamy jedzenie, tu tak oczywiście mamy też kurczaka, a tutaj z góry spadają świnki, tylko akurat żadna nie, sp- nie spadła jeszcze. No i tutaj spadają świnki i są pieczone steki. Dobrze, teraz pokażę wam strefę Super V I P a, jak to wygląda. A więc w strefie V I P a mamy skrzynkę, która co trzy godziny dla każdego Super V I P a takiej temki daje. To jest druga, tylko ją trzeba wypełnić, bo nie zdążyliśmy. I tutaj mamy Ender Chesta, tu mamy kowadło i w ogóle. Mamy... Oj, coś mnie zblokowało. Tu mamy też trzcinę cukrową. Mamy spawner krówek. Nie zrespiła się, ani jedna. Mamy enchant na trzydziesty level. Tu mamy kosz, mamy piecyki. Mam nadzieję, że się podoba jak na razie. Tu mamy strefę zwyczajnego, normalnego aj, V I P a. O proszę, tutaj nie ma skrzynki. Są też kowadła, jest crafting, jest, y, też jest spawner krówek, ale tutaj też jest trzcina cukrowa, ale jedna, a tutaj są już krówki się zrespiły. To jest enchant na dwudziesty czwarty, nie na trzydziesty.
Yy, tu tutaj tylko się zmieniają skrzynki, szczerze, i tu jeszcze jest jedna trzcina. Jest enchant na dwudziesty czwarty. Ale tak poza tym to nic. Jeśli chodzi, ile kosztuje Super V I P, Super V I P kosztuje dwadzieścia trzy złote S M S-em. Jeśli chodzi o zwyczajnego V I P-a, to kosztuje jedenaście złotych S M S-em. To wszystko będzie można zobaczyć na naszym sklepie. Oczywiście na naszym forum, tam jest zakładeczka sklep. Dobrze, tutaj pokażę wam teraz nasz parkour. Wykonywał go jeden z administracji. Ja trochę pomagałem, znaczy przechodziłem, on go robił. Szczerze nie wychodziło mi z tym, to sobie to trochę na fly to przeleciałem i już dalej przechodziłem. Udało mi się cały przejść. Oczywiście on nie jest skończony, jeszcze na końcu będzie skrzynka z bardzo ładnym prezentem. Podejrzewam, że może jakieś dobre Q, nie wiadomo, wszystko się zobaczy. To będzie też używane na eventy ten parkour. Tu mamy oczywiście arenę P V P. Arena P V P będzie używana tylko do eventów. Podejrzewam, że już pierwszego dnia, kiedy serwer wystartuje, zrobimy event, ale event parkura i za chwilę wam pokażę jeszcze lotto, takiego to lotka jakby. Tutaj mamy opisane. Za itemy stracone na arenie nie odpowiada administracja. Arena służy do eventów P V P. Admin tepa uczestników na arenę. Dokładnie. A uczestnicy, którzy nie akurat nie uczestniczą, yy, znaczy osoby, które nie uczestniczą, nie uczestni-, nie uczestniczą w arenie, to sobie tutaj mogą chodzić u góry i oglądać, jak się ludzie klepią na arenie. Jeszcze trzeba może jakieś tu postawić różne rzeczy. Nie wiem, bo to wszystko nie jest jeszcze skończone. To będzie dokończone. Tylko nie wiem dokładnie, czy jutro to będzie wszystko skończone. Dobrze, teraz wam pokażę y, działki. Działki dla normalnych graczy już są y, zrobione, już jest miejsce dla działek dla super V I P-a i dla zwyczajnego V I P-a. Oczywiście mogę tam się tepnąć taką komendą. Tu witamy na działkach. To była cały czas tą prostą drogą, tutaj bym musiał iść i bym tutaj doszedł. Tu oczywiście moi koledzy już sobie testowali i byli tutaj już u nas na działkach. Mieli, a to jest mój domek, taki sobie tam fajny. Nie wiem, może komuś się spodoba, może nie. Nieskończone szczerze. No i teraz y, przyszła pora na pokazanie wam y, działek V I P-a i Super V I P-a. Nie, nie są skończone, ale już tam są miejsca, ale nie są jeszcze działki tam pozaznaczane. Muszę dorobić kilka tabliczek jeszcze z surowcami i z V I P-em jest. I tam jeszcze nie wiem z czym dokładnie, musiał pomyśleć i zrobić niektóre warpy jeszcze. Tu mamy warp V I Ps, ale możemy też pisać ukośnik warp V I Ps. Klikam prawym przyciskiem myszy na stepa na yy, działki dla V I P-ów. Tu jest oczywiście, są działki dla super V I P-ów, a tutaj dla V I P-ów. Pójdźmy najpierw do działek na, dla V I P-ów, dla super V I P-ów raczej. Yy, działka dla super V I P-a wynosi pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. O, taka duża jest. Szczerze, aż bardzo duża jest, to można dużo zbudować. Można sobie jakiś zameczek albo coś postawić.
I tutaj jest y, działeczka dla zwyczajnego V I P a, która wynosi trzydzieści pięć na trzydzieści pięć. Według mnie też jest dosyć, dosyć duża. Będzie jeszcze zrobiona strefa dla administracji, znaczy będą dla niej działki. To nie wiemy, ile jeszcze będzie, ale to się zrobi w swoim czasie. Chyba będziemy robić podczas gdy już będzie serwer odpalony, albo może jeszcze teraz zdążymy. Dobrze, pójdźmy sobie na spawn. Jeszcze pokażę wam nether. To jest ta tabliczka chyba? Tak, to jest tam. Tak wygląda nasz nether. Tutaj oczywiście zakryłem, bo mieliśmy zrobione teleport na spawnie i się nam tutaj przychodziły pigmeny na spawna, to więc to miałem zakryte i zniszczyłem spawna i zrobiliśmy po, po prostu tutaj warpa. Dokładnie tutaj w to miejsce. Dobrze, pójdźmy sobie jeszcze raz na spawn. Coś mi się zdaje, że o czymś, o czymś jeszcze zapomniałem. Aha, o tym lotto, ale to już za chwileczkę. Jeszcze czasami o czymś. Dobrze, pójdźmy na lotto wtedy. To jest, witamy na lotto, tutaj jest, jest regulamin. Lotto event. Gdy admin otworzy drzwi i komorę, wchodzimy do środka, wchodzi, wchodzimy do... Yy, dobrze, to tak. Do losowej komory, po czym admin zamyka komorę i losuje kolor wełny od zależności, jaki kolor wylosuje, ten kolor wygrywa. Muszę sobie dać tutaj A G ma. Nagrodę, nagrodę wybiera admin masz, y, maszyny do losowania, nie jest oszukana. Oczywiście nie jest oszukana. Tutaj są cztery komory, jest zielona, żółta, takie ciemny niebieski, taki granatowy jakby, no i oczywiście czerwony. Tutaj sobie admin wchodzi, zamyka, to zamykają się tamte drzwi i tutaj się zamykają wszystkie komory. Dodam oczywiście jeszcze klocka takiego ładnego i po prostu są osoby w komorach i klikamy sobie na wajchę. A jeszcze raz, o. I z wajchy, o, wypadła mi czerwona wełna. To więc po prostu tepam się do gracza i zależy, ile tam jest graczy, no to nie ma żadnej różnicy, szczerze. Po prostu tepam się do nich albo do jednego gracza i daję im losowe itemy. To na tyle z Warp Lotto, to też będzie używane co do e, tego e, eventów. Tak samo jak ta arena i to będzie nadawał, e, będzie tylko do eventów. Też jacyś gracze mogą tam, nie, raczej pobawić się tam nie mogą pójść. No, mogą sobie czasami tam polosować dla siebie. Szczerze, chyba na tyle co z reklamy serwera. Będą jeszcze, będą jeszcze rzeczy dorabiane. Jak na razie mam nadzieję, że się wszystkim widzom, którzy teraz oglądają tą reklamę, się spodobała, więc serdecznie zapraszam. To jest e, e, serwer typu Free-Build, dedykowany oczywiście. I P co do serwera będzie podane i tak samo link do forum, chociaż forum jeszcze nie skończyłem, tak samo jak i serwer będzie podane w opisie. A serwer startuje szesnastego lipca dwa tysiące czternastego roku o godzinie dwunastej w południe. A więc serdecznie zapraszam na start. A serwer oczywiście ma dwadzieścia pięć slotów, będzie zwiększane. A jak się serwer już rozkręci, To na spawnie zrobimy tutaj gdzieś taką tablicę, albo tutaj też możemy. I będą y, różne typy, na przykład Skyblock, y, S G, Survival Games, Hardcore i tak dalej. Y, będą też Survival plus Gildie, będą serwery typu i po prostu gracze będą losowali serwer, jaki ma być zrobiony, kolejny, i po prostu to, który serwer będzie miał więcej głosów, to będzie zrobiony. Tak mam zamiar, że wszystko się dobrze uda. No więc serdecznie zapraszam na rozpoczęcie mojego serweru FreeBuild. Oczywiście to jest administracja bardzo miła, bardzo łagodna, więc serdecznie zapraszam. Też gracze są mili, no jeszcze żadnych nie ma, ale ci, którzy już tutaj u mnie grali, znaczy z moich kolegów, pewnie też będą normalni gracze, też, którzy wejdą oczywiście, też pewnie będą mili, tak zakładam. A co do cheaterów, jak tutaj jakiś cheater się znajdzie, no to nie ma co się bać, od razu zostanie zbanowany. Tutaj codziennie, przez cały dzień około będzie jakiś administrator, się tak jakoś uda zrobić. A jak na razie, jeśli e, jacyś gracze już wpadną na serwer pod, e, w dzień otwarcia, mam nadzieję, że będzie pełne sloty, znaczy dwadzieścia pięć slotów, to na razie nie będziemy szukać administracji, może z czasem to będziemy szukać moderatorów, administratorów, techników i w ogóle wszystko. Też będą rangi dla osób, które będą nagrywać na YouTube reklamy tego serwera, będą reklamować, to będzie ranga YouTuber. Ale to wszystko będzie na forum napisane, co, co, co kto dostaje, jaka ranga. No to więc serdecznie zapraszam, jeśli filmik się Tobie spodobał, albo raczej Wam, zależy ile Was tam osób ogląda akurat ten mój filmik, no to oczywiście daj łapkę w górę i zasubskrybuj. Oczywiście to mnie wszystko będzie motywowało do kolejnych nagrań typu reklam, yy, na przykład różnych gier, yy, gameplay, no różnych rzeczy i w ogóle. No i dziękuję serdecznie za obejrzenie, a ja się z Wami żegnam, a jestem Fini, no to więc cześć i życzę miłego dnia, znaczy teraz to nagrywam, to jest późna godzina, to raczej wieczór, no to więc cześć.